Witam Cię bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piąty dzień. Boże, na telefonie nigdy nie wiem, gdzie mam patrzeć. Wiem, że tu jest ta kamera, ale mimo wszystko jakoś <laughs> dziwnie mi się patrzy na kamerę. Dobra. Słuchajcie, dzisiaj jest piąty dzień wyzwania Cukier Stop. I dzisiaj zaproszę Was też do dalszej części, do kolejnego etapu tego wyzwania. Dlaczego? Dlatego, że to jest mega ważne, żebyś nie przerywała. Nie przerywał. A każdy z Was, który dopiero teraz widzi ten live i dopiero nagle słyszy, o Jezu, jakiś cukier stop, jakieś wyzwanie, było coś, teraz nie wiem, zostań. Każdy z Was może zostać, posłuchać do końca, dać, zadać pytania i dowiecie się, w jaki sposób Wy też możecie dołączyć i zadbać o siebie, wyeliminować cukier ze swojej diety. E, zmniejszyć przynajmniej go do takich norm, z którymi to organizm sobie da radę. Ok? Kochani, jest siedemnasta zero dwa. Ja jestem znana z tego, że jak mówię, że live jest o siedemnastej, to jest o siedemnastej. Jak nie ma, <laughs> cześć Aniu, to znaczy, że coś mi się stało albo gdzieś jestem, bo nawet tak jak teraz, jestem świeżo po prysznicu, bo przed chwilą wróciłam z biegania, ale to jest nieistotne. Jak ja obiecuję, to ja dotrzymuję słowa i dbam o to, żebyście wszyscy też mieli tą punktualność, bo każdy z Was ma swoje życie, swoje priorytety i na śpiochów spóźnialskich nie czekamy. Także kochani, do meritum, zapraszajcie swoich znajomych, dawajcie znać wszystkim w koło, że taki live w tej chwili na YouTube jest, bo to jest mega ważne. Mega ważne dla Was. I dlaczego? Dlatego, że cukier bardzo mocno niszczy nasze ciała. Sam cukier w sobie nie jest aż tak bardzo zły, w sensie takim, że jeżeli byśmy go jedli mało, bo nic nie jest lekarstwem ani trucizną, tak jak mówił Paracelsus, tylko to jest wszystko kwestia dawki, ok? Problem polega na tym, że odkąd odkryto syrop glukozowo-fruktozowy i on się rozpuszcza praktycznie w nieograniczonej ilości, to, moi drodzy, cukier jest dodawany do bardzo wielu potraw. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak wielu. Sery, mhm. E, rzeczy, które teoretycznie nie powinny mieć cukru w sobie. Owoce są już modyfikowane na tyle, żeby były też słodsze. Sam owoc w sobie ma cukier, ma y, fruktozę. No ale Jest jej dużo więcej niż kiedyś. Nasze ciała nie potrafią sobie z tym poradzić. Stąd tyle jest chorób cywilizacyjnych. Oczywiście to nie jest jedyna przyczyna chorób cywilizacyjnych, żeby była jasność. Tych przyczyn jest dużo. Ale cukier bardzo wywołuje otyłość, bardzo sprzyja tej otyłości. Dla osób, które nie są otyłe, a jedzą dużo, bo wśród biegaczy często obserwuję, że ta podaż, przyjmowanie cukru, rzeczy słodkich, ciasteczek, batoników, żelek, takich tych gumowych jest po prostu wręcz olbrzymia. Słodkie buły pszenne, no bo biegaczom się wydaje, że przecież jak ja biegam, spalę, to jest okej. No nie jest okej, bo owszem, nie będziesz gruba, gruby, jeżeli biegasz i spalasz więcej niż przyjmujesz. Ale to nadal jest cukier i glukoza i fruktoza i to nadal są związki, których twój organizm nie potrafi w sposób bardzo dobry dla siebie zmetabili-, zmeta, dobra, przyswoić. <laughs> Co to oznacza? To oznacza, że uszkadza ci naczynia krwionośne, że uszkadza ci ścianki jelit, że powoduje próchnicę w jamie ustnej. Próchnica, bo to jest domino. Nasze ciała są jak takie małe klocuszki domino. Coś jednego pstryknie, to leci reszta. Jeżeli mamy próchnicę w jamie ustnej, to uwaga, uszkadza nam serducho. Mamy niesprawne serducho, no to <laughs> bieganie, zapomnij o dobrych wynikach, nie? Dużo, dużo różnych chorób. U kobiet cukier, nadmiar cukru to jest równanie do nietrzymania moczu. O tym mówią lekarze, o tym mówią badania, więc kochani, nawołuję jeszcze raz i to bardzo mocno, dobitnie. Przestańcie tyle jeść cukru. Jest dużo fajnych potraw. I teraz tak, kim ja w ogóle jestem, że się tak tutaj mówię? Jestem trenerką biegania, trenerką personalną, trenerem zdrowia, jestem Wiolka Czuryńska, jestem ultramaratonką, kobietą, która żyje na własnych zasadach, spełnia swoje marzenia i w internecie uczy, jak biegać z lekkością, radością, bez ryzyka kontuzji, jak cieszyć się z każdego kroku, ale to wszystko musi być po prostu poukładane. Jeżeli podstawy, fundamenty będziesz miała, miał zaopiekowane, to ta reszta będzie bardzo ładna. W związku z czym, kochani, teraz do tego wyzwania. Dajcie znać tutaj reakcje, łapki, komentarze. Chcę widzieć, ile Was jest. Może włączę sobie Was jeszcze na y, komputerze, wtedy będę miała większy podgląd, tylko szybciutko wyciszę dźwięk. Wyciszyłam. Wtedy będę miała większy podgląd do tego, ilu Was jest i będę wiedziała, co się dzieje.
Gratuluję wszystkim, którzy ukończyli bezpłatną wersję wyzwania Cukier Stop. Ona się odbywała od paździer- początku października do dzisiaj. Dzisiaj zapraszam Was do kontynuacji, a tych z Was, którzy jeszcze w ogóle nie wiedzą, co to jest za wyzwanie i w ogóle pierwszy raz słyszą, to informuję, że też możecie dołączyć. Te podstawy, to co było w bezpłatnej wersji, ogarniemy w pierwszych dniach. Ja Was poprowadzę, pomogę Wam i będzie dobrze. Więc niech Was to nie blokuje, bo to oczywiście nie jest przeszkoda. Możecie dołączyć. Z całego serca jeszcze raz gratuluję wszystkim tym, co dołączyli do wyzwania, co ukończyli wyzwanie. A teraz informacja dla Was, co będzie dalej. Ja już tutaj w swoje notatki wpatruję się. Ok, co będzie dalej? Pełne wyzwanie, pełna wersja wyzwania startuje już w sobotę. Tak? Dlaczego w sobotę? Ponieważ tylko dzisiaj i jutro do północy, do końca dnia czasu polskiego macie możliwość zakupić tą pełną wersję. W planie w ogóle tej pełnej wersji macie tak, dwadzieścia pięć dni wyzwania. Sporo, ale tyle potrzeba, żeby Twój organizm zrozumiał, że bez cukru też da się żyć. Ja w, w poprzednich wersjach wyzwania mówiłam, e, znaczy w poprzednich <laughs> dniach wyzwania mówiłam, e, jak ja się oduczyłam jedzenia cukru. E, mogę to też powtórzyć, ale oczywiście to będzie później, nie teraz, bo byśmy siedzieli tutaj do północy. Kochani, jeszcze jedna ważna rzecz, kiedy ten cukier można jeść, bo przypomniało mi się, że ja miałam to wczoraj powiedzieć, a nie powiedziałam, bo zdarza się, że chce Wam się bardzo mocno. I owszem, czasami można go zjeść, ale kiedy, żeby to było bezpieczne dla organizmu? No, dawajcie znać, czy kojarzycie kiedy. E, tutaj czekam na Wasze komentarze, co obstawiacie, jaka pora dnia, godzina, z czego to wynika, kiedy można jeść ten cukier. Hmm? A ja Wam powiem na koniec, oczywiście jak nie powiem, to mi dajcie znać, że zapomniałam, ale powiem, powiem. Powiem, kiedy ten cukier można jeść. Teraz przedstawię Wam, co będzie w pełnej wersji wyzwania. W pełnej wersji macie dwadzieścia pięć dni, dwadzieścia pięć, <laughs> pytanie kiedy. E, Aniu, pilnuj mnie, żebym powiedziała na koniec. dwadzieścia pięć dni wyzwania. dwadzieścia pięć dni. To jest dużo. W tym czasie macie ze mną pięć spotkań. Harmonogram spotkań jest na, stronie, znaczy na stronie wiolka czurynska kropka p l i tam w sklepie macie produkt, wyzwanie cukier stop i tam też jest informacja, co jest w tym harmonogramie, jakie daty, jakie godziny. Czasami jest to rano, czasami jest to po południu, tak żeby każdy z Was miał możliwość dołączenia do tego, do tych spotkań. I teraz tak, spotkania będą trwały maksymalnie trzydzieści minut i na nich co będzie się działo, bo to jest ważne, najważniejsze, to jest clue. Będę omawiała Wasz konkretny przypadek, czyli usiądziemy z tym dzienniczkiem obserwacji, który był w, pier- na, w pierwszym tym bezpłatnym etapie. Oczywiście wszystkie osoby, które dołączą teraz do płatnej wersji, też go dostaniecie i też Wam wytłumaczę, jak go zrobić, jak go wypełnić i jakie wnioski z niego wyciągnąć. I teraz tak, usiądziemy z tym dzienniczkiem, weźmiemy tą Twoją odpowiedź, kiedy ten cukier w głowie Ci się pojawia, w sensie takim, że kiedy Ci się chce, kiedy łapiesz się na tym, że kurde, zjadłam coś słodkiego. Rozpracujemy, z czego to wynika, dlaczego i co wyzwala u Ciebie ten nawyk, bo to jest nawyk. Jak każdy nałóg, coś go wyzwala. Tu nie ma opcji, żeby po prostu tak chciało ciało. Ciało chce cukier, bo jest uzależnione. Koniec, kropka. Sprawdzimy, co to powoduje i opracujemy plan zmiany tego nawyku. Żebyś zamiast tego cukru jadła co innego, ale to nie tylko o jedzenie chodzi. Żebyś w ogóle nie miała ochoty na to, że właśnie będziesz musiała zjeść coś słodkiego, ok? Czyli będziemy opracowywać, będziemy rozmawiać na temat, ja ci, Cię poprowadzę krok po kroku na temat Twojego konkretnego problemu. Jeżeli mm, zauważysz coś u siebie, to wtedy mi mówisz i my to przepracowujemy na tych spotkaniach. E, Zakładam, że może być nas więcej i w te pięć spotkań może istnieć ryzyko, że nie wszyscy dadzą, będą mogli się wypowiedzieć. I co przewidziałam w tej sytuacji? Dwie drogi. Po pierwsze, jeżeli ktoś będzie chciał coś powiedzieć, a nie wystarczy czasu na spotkaniu tym na żywo, to po pierwsze macie do mnie maila wiolka małpa wiolka czurynska kropka p l i tam będzie można też pisać do mnie i ja pokieruję taką osobę, odpowiem, przeprowadzimy proces i będzie dobrze. Ten mail też jest dla osób, które nie będą chciały na forum. Spotkania są przez Google Meet i nie są absolutnie nagrywane, w związku z czym e, nigdzie później nie będą pokazywane, udostępniane na zasadzie, co jest na wyzwaniu, zostaje na wyzwaniu i tyle, tak? Więc absolutnie, jeżeli nie będzie Cię na żywo, to nie zobaczysz tego nigdzie więcej. Spotkanie, wyzwanie zaczyna się siódmego i od siódmego pracujemy, bo mi zależy na tym, żebyś miała wyniki, miał wyniki, a nie, a kupiłem dwadzieścia siedem złotych, dobra, nieważne, o już zdradziłam cenę, dwadzieścia siedem złotych, dobra, nieważne, to tam, to niewielkie pieniądze, to ja sobie poczekam, może kiedyś. Nie. Cena jest taka po to, żeby była dostępna dla wszystkich. Po prostu dla każdego człowieka, bo mi zależy na tym, żebyście byli zdrowi i sprawni. A, co robi cukier jeszcze biegaczom? Ano, kojarzysz takie spuchnięte, ciężkie nogi? Budzisz się rano i masz wrażenie, że masz nogi słonia, nie swoje? No, to zastanów się, co jesz. Druga opcja może być tylko i wyłącznie taka, że bardzo, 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 bardzo dużo kilometrów przebiegłaś, przebiegłeś, w sensie duży ultramaraton. Ale zazwyczaj, jeżeli po zwykłym treningu, tak do trzydziestu do czterdziestu kilometrów, <laughs> bolą Cię nogi w sensie takim, że są takie spuchnięte i ciężkie, to zazwyczaj jest to wina cukru w diecie. W związku z czym na wyniki biegowe też to ma wpływ. Dalej, druga opcja, jeżeli się okaże, że się nie wyrobimy w te trzydzieści minut i nie każdy będzie mógł zabrać głos, będą dodatkowe spotkania. Wtedy dopytam się tych osób, które nie mogły zabrać głosu, a chciałyby, o której godzinie, którego dnia i się spotkamy i przegadamy. Więc pamiętajcie, pięć spotkań to jest minimum. Jeżeli będzie Was dużo więcej, to zrobię dodatkowe spotkania, nawet mogę spotykać się codziennie. W związku z czym niech Cię to nie przestrasza, że o trzydzieści minut to ja na pewno nie zadam mojego pytania. Nie, zadasz. Ważne, żebyś była, był aktywny, działał i dołączył do wyzwania. Daj sobie kurde to prawo. Prawo zawalczenia o swoje zdrowie, prawo o bycie dla siebie dobrym, prawo o lepsze wyniki biegowe, o wielką, większą radość z biegania. Bo to nie cukier Cię napędza, on Ci daje tylko na chwilkę energii, a później jest totalny zjazd. Hm? Dobra. <laughs> To nie wszystko. Dodatkowo dam Wam pięć moich fajnych przepisów, oczywiście nie jednego dnia. One będą po kolei dawane na pełne zdrowej energii przekąski, które będziesz mógł zabrać, będziesz mogła zabrać albo do pracy, albo na trening, albo nawet dać dziecku do szkoły, bo są pyszne, zdrowe i słodkie. Bo tak jak powiedziałam, nic nie jest lekarstwem ani trucizną. Wszystko to kwestia dawki. Glukoza jest fruktoza w niektórych innych produktach, nie tylko w cukrze. W związku z czym ten smak słodki możesz pozyskać z innych rzeczy. Jeżeli jesz to do pięciu procent wartości energetycznej Twojego zapotrzebowania, wszystko jest ok, cukier sobie, <laughs> znaczy organizm sobie da radę.
I to tyle. Powiedz mi, jakie masz pytania, a ja oczywiście e, wrzucę Ci informację teraz, tadam, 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 kiedy jeść ten cukier. Ania obstawia, że do południa. Mhm. Pozostałe osoby? <laughs> No to już mówię. Najlepiej coś słodkiego, jeśli już musisz, zjeść przed treningiem. Tak. Jeżeli masz, wybierasz się na trening siłowy, biegowy, cokolwiek, to tak w zależności od tego, jak wypracowałaś sobie jelita, no bo jelita można wytrenować. Ja jak biegłam dookoła całego województwa, to jadłam w trakcie biegu, jadłam e, duży posiłek i zaraz ruszałam do biegania, więc to nie jest wcale tak, że trzeba tego dwie godziny odczekać i tak dalej. Można jeść i biec, w związku z czym zależy, jak wypracowałaś sobie jelita, ale jeżeli e, Twoje jelita nie są jeszcze przygotowane do tego, żeby zaraz po jedzeniu jeść, z drugiej strony umówmy się, ile ty zjesz tego ptasiego mleczka przed tym biegiem? Nawet jeżeli zjesz całą opakowanie, chociaż to jest hardcore, no to przecież ono nie będzie ci ciążyło tak w brzuchu, bo to jest cukier i cukier szybko jest rozkładany przez organizm, szybko e, metabolizowany. Ech, niezbyt jest to fajne dla ciała, ale masz szybko z tego energię, więc przed biegiem tak. Dlaczego? To się nie odłoży w tkance tłuszczowej. Najzwyczajniej w świecie. Wątroba sobie z tym poradzi, ciało sobie z tym poradzi i to jest najlepszy moment, żeby zjeść cukier, coś słodkiego, słodycze, jeśli masz ochotę, nawet jeśli biegasz wieczorem. Ok? <laughs> To zapamiętaj, najgorsze, co mogłabyś, mógłbyś zrobić, to zjeść coś słodkiego jako nagrodę po treningu. A często słyszę, że jest tak, że ktoś przychodzi z biegu i mówi, no, to ja teraz spaliłam tyle kalorii, to ja teraz sobie w nagrodę, bo jestem taka fajna, wspaniała, zjem czekoladę. No nie, po treningu to zjadasz posiłek wysokobiałkowy, a później węglowodanowy, albo jedno zmieszane z drugim, ale lepiej to podzielić. Ale absolutnie nie słodycze, ok? No i na tym kończę. Zapraszam Cię do dołączenia do pełnej wersji wyzwania Cukier Stop. Link znajduje się poniżej tego filmu, czyli wiolka czurynska kropka p l slash produkt slash cukier stop. dwadzieścia siedem złotych. To jest jedna wypasiona kawa na mieście albo dwie zwykłe. Hmm? Opakowanie lodów.
A wyzwanie zmieni Twoje postrzeganie w ogóle cukru i w, w bardzo łatwy, świetny, przyjemny sposób nauczysz się jeść zdrowiej, o wiele zdrowiej. Bo ja Cię nie namawiam do diety, namawiam Cię do zmiany stylu życia, do wzięcia odpowiedzialności za własne ciało, własne zdrowie. Bo niestety prawda jest taka, że i ja, i mój mąż, i mój syn, i drugi, i trzeci syn, i wszyscy, których znam, i Ty, i Wy wszyscy w internecie macie to, co macie dzisiaj, jeśli chodzi o zdrowie i sprawność ciała, w pięćdziesięciu trzech procentach dzięki temu, jakich dokonujecie wyborów i co robicie. Hmm? Ja, wszyscy, których znam, i Wy. pięćdziesiąt trzy procent zależy od Ciebie, a tylko osiemnaście procent od genów. Więc zastanów się, co codziennie wkładasz do buzi. Dołóż, dołącz do wyzwania Cukier Stop i pamiętaj, masz czas tylko do końca szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pa! A, jeszcze pytania, bo miałam kilka pytań przesłanych. Czy można dołączyć, gdy nie wzięło się udziału w bezpłatnej wersji? To już powiedziałam wcześniej, że tak, jak najbardziej tak, można dołączyć, jeśli się nie wzięło w bezpłatnej wersji. Ja pierwszego dnia w sobotę, jak się spotkamy, zapytam, kto jest pierwszy raz i te osoby otoczę szczególną opieką, zrobimy dla Was, zrobię dla Was dodatkowe spotkanie, wytłumaczę, jak wypełniać dzienniczek obserwacji, go Wam wyślę, żebyście mogli, mogły pracować w takim samym tempie jak ja i oczywiście listę produktów niedozwolonych też otrzymacie. Trzy, otrzymam dzienniczek obserwacji, listę produktów. No tak. Czy będzie kolejne wyzwanie? Nie wiem. Raczej nie. Dlaczego raczej nie? Na styczeń planuję coś wyjątkowego. Rok na supermoce i to będzie roczny program. W związku z czym raczej nie będę robiła dodatkowych wyzwań, bo doba ma dwadzieścia cztery godziny, a ja się przygotowuję do biegu dookoła całej Polski. Więc na pewno nie będę w stanie się zaopiekować wszystkimi osobami, więc będę tylko na rok na supermoce. W związku z czym, jeżeli się zastanawiasz, to to jest ten moment, teraz. Później nie wiem, czy zrobię kiedykolwiek takie wyzwanie. A jest świetne. Pa!